Mecz trzeciej kolejki ligowej to wyjazdowy pojedynek z dobrze znaną nam z poprzednich sezonów Uranią Ruda Śląska. Rywal to solidny, aczkolwiek ostatnimi czasy mający problem z naszym zespołem, gdyż 5 ostatnich spotkań rozstrzygniętych zostało na korzyść Podlesianki. Czy i tym razem naszym piłkarzom udało się zdobyć komplet punktów? Zobaczcie materiał filmowy. Oto skład, w jakim wyszliśmy na to spotkanie. W bramce z numerem 1 Artur Tomanek, w obronie od lewej Marcin Widęga, Seweryn Gancarczyk, Krzysztof Renner i Przemysław Żemła. W pomocy zagra Dariusz Kubacki, Dawid Bremer, który jest kapitanem naszego zespołu, Marcin Rosiński, Dawid Solik, a także Bartosz Witas. W ataku popularny Kaci, czyli Radosław Kaczmarczyk. Od pierwszej minuty Podlesianka rusza na rywali wysokim pressingiem, z którym gospodarze kompletnie sobie nie radzą. Pierwsza doskonała okazja ma miejsce w 9. minucie. Precyzyjny kros Gancarczyka trafia na prawe skrzydło do Żemły, który zgrywa piłkę w tył do Rosińskiego. Ten gubi przyjęciem Kokoszkę i uderza w bramkę, skąd głową piłkę wybija jeden z obrońców. 5 minut później Rosa ponownie staje oko w oko z bramkarzem po ładnej klepce z Kaczmarczykiem, ale jego lob przechodzi niewiele obok słupka. W 16 minucie w środku pola piłkę odbiera Colik, wymienia szybkie podanie z Rosińskim i zagrywa w uliczkę do Radosława Kaczmarczyka, który w sytuacji sam na sam pewnie trafia do siatki i wyprowadza nasz zespół na prowadzenie.
Drużyna Podlesianki Katowice wychodzi na prowadzenie. Autorem bramki dla drużyny gości grający numerem 6 Radosław Kaczmarczyk.
Idziemy za ciosem i wynik podwyższamy 4 minuty później. Na prawym skrzydle z obrońcami Uranii zabawia się Rosiński i podaje piłkę na 12 metr, skąd Dawid Solik płaskim strzałem pokonuje rozpaczliwie interweniującego Pardele.
W minucie 24 otwierające podanie do Żemły wykonuje Rosiński, ale nasz skrzydłowy w dobrej sytuacji uderza wprost w golkipera. 4 minuty później Rosiński znowu dogrywa, tym razem z prawej strony na przedpole do Kubackiego, którego soczysty strzał wędruje niewiele nad poprzeczką. Minutę później powinno być 3-0, kiedy błyskawicznie znajdujemy się pod polem karnym Uranii, ale Dawidowi Colikowi nie udało się pokonać Pardeli. W 35 minucie Kaczmarczyk przejmuje piłkę od Żemły, okręca się z nią wokół własnej osi i ze stoickim spokojem posyła mierzony strzał z lewej nogi z okolic 20 metra. Piłka odbija się od słupka i wpada do bramki. Prowadzimy już 3-0.
Podlesianka prowadzi już 3-0.
Na przerwę schodzimy z pewnym prowadzeniem, dzięki czemu już w przerwie nasz trener decyduje się na dwie zmiany w składzie.
Sędzia
Po zmianie stron układ sił absolutnie się nie zmienił. Hegemonia Podlesianki była absolutna i kwestią czasu były kolejne szanse na zdobycie gola. Pierwsza taka sytuacja ma miejsce w 54 minucie, kiedy po szybkiej kontrze piłka po dograniu Rosińskiego trafia na przedpole do Zająca, a jego płaski strzał broni jednak Pardela. Chwilę później jedyną dobrą szansę mają w tym meczu gospodarze, ale Tomanek radzi sobie z mocnym strzałem Zięcika. W 60. minucie jeden z obrońców powstrzymuje rajd Żemły tuż przed linią pola karnego. Rzut wolny egzekwuje Gancarczyk, ale jego strzał paruje do boku golkiper. 3 minuty później akcję prawą stroną przeprowadza Stachoń. Przekazuje piłkę Marcinowi Rosińskiemu, który wymienia klepkę z Colikiem i wystawia doskonałą piłkę do Kaczmarczyka, a ten po profesorsku wkręca w ziemię wypióra i nie daje szans Pardeli. Hat-trick naszego napastnika.
Podlesianka Katowice prowadzi już 4-0, autorem ostatniej bramki dla drużyny gości Radosław Kaczmarczyk.
Niecałe 10 minut później piłkę wzdłuż pola karnego zagrywa Rosiński, między nogami przepuszczają Kaczmarczyk, dzięki czemu oko w oko z bramkarzem staje Adam Zając, ale szukając krótkiego słupka uderza minimalnie obok bramki. Chwilę później mamy kolejną kapitalną sytuację, która powinna znaleźć się w bramce Uranii. Colik wypuszcza na czysto Rzepę, który trafia jednak w słupek. Piłka spada pod nogi Rosińskiego, ten uderza mocno, ale niesamowitą interwencją popisuje się Bardela i paruje piłkę na rzut rożny. Ostatnia szansa należy do Pasieki, który przejmuje doskonałego krosa Nowaka, ale w ostatnim momencie daje sobie odebrać piłkę obrońcy.
Pomiędzy Uranią Ruda Śląska i drużyną Podlesianki Katowice zwyciężyła drużyna gości 4-0.
Mecz ten był pojedynkiem z gatunku, w którym wynik 4-0 to absolutnie najmniejszy wymiar kary, jaki mogliśmy wymierzyć naszym rywalom.
Ja przypomnę najbliższe spotkanie. Drużyna Urania Ruda Śląska zagra w środę.
Myślę, że najłatwiejsze spośród tych spotkań ligowych, które graliśmy dzisiaj, zdecydowanie najłatwiejsze. Przeciwnik nie postawił bardzo wysoko warunków. Zdominowaliśmy od pierwszej minuty praktycznie do ostatniej. Tych bramek mogło być pewnie z dwa razy więcej. No ale zwycięstwo pewne. Jesteśmy zadowoleni.
I po raz kolejny szeroki przegląd kadry dzisiaj.
No tak, no znowu dzisiaj 17 osób zagrało, juniorów 4. No nic, tylko się cieszyć.
Ta trzecia bramka to jest taka Podlesianka, którą chcemy oglądać, taka, no była to tiki-taka, nie ma co ukrywać.
Tak, to już było takie rozegranie, którego szukamy, no chociaż myślę, że jeszcze możemy dołożyć jeszcze ciut więcej.
Teraz przed Podlesianką no, coraz trudniejsze te mecze, kolejny już w tygodniu. Jakie nastroje przed tym spotkaniem?
I coraz trudniejszy i terminarz dosyć ciężki, bo gramy środa, sobota, za chwilę derby, także no nastroje takie, chcemy wygrywać wszystko, chcemy każdy kolejny mecz wygrywać, ale nie patrzymy dalej niż do następnego meczu. Także teraz skupiamy się na Cyklonie, we wtorek trening, środa mecz. Mam nadzieję, że również zwycięski, bo u siebie w domu.
Dzięki.
Brakowało nam trochę tych bramek, jednak dwa mecze po 2-1 i tak niezbyt pewnie z przodu się czuliśmy, mało bramek, a tutaj dużo okazji, wiele bramek, bo 4, no i cieszymy się z tego zwycięstwa.
No i podobnie jak w poprzednim meczu, ten wynik mógł być co najmniej dwa razy wyższy.
No na pewno, ale myślę, że spokojnie pracujemy i te okazje, które będziemy mieli w innych meczach, będziemy wykorzystywać i najważniejsze, że będziemy wygrywać.
Ty dzisiaj z hat-trickiem, która bramka najładniejsza?
Myślę, że ta ostatnia była ciekawa, bo ten obrońca tak trochę jak te Pendolino przejechał <laughs> przede mną i ja mogłem włożyć to praktycznie do pustaka.
No i to była taka fajna tiki-taka w lidze okręgowej.
No nie przesadzajmy, takie małe podleskie granie.
Myślę, że super weszliśmy w mecz przede wszystkim. Zaczęliśmy dobrze od początku, bo tak sobie powiedzieliśmy, że każdy mecz zaczynamy tak dosyć słabo od początku i powiedzieliśmy sobie dzisiaj przed meczem, że musimy wejść dobrze w ten mecz. I tak się zaczęło. Jedna, druga, trzecia bramka i poszło.
No i duża przewaga Podlesianki, Urania tak naprawdę co najmniej o klasę od was odstawała.
No tak, powiem szczerze, spodziewaliśmy się większej agresji ze strony Uranii, ale można powiedzieć, że ich zdominowaliśmy od pierwszej minuty tym pressingiem, który sobie założyliśmy, że od pierwszych minut będziemy starali się realizować, więc myślę, że tutaj zdominowaliśmy od początku grę.
Powoli skakujesz do pierwszej jedenastki, to co teraz tego miejsca nie oddasz?
No, będę się starał trzymać jak najdłużej przy tej pozycji, jak najdłużej trzymać ten pierwszy skład. Natomiast rywalizacja jest duża w drużynie, nie ukrywam, że trzeba na treningach, kolokwialnie powiem, zapieprzać, żeby tutaj się dostać do tej jedenastki, także walka będzie do końca cały czas o pierwszy skład.
No jest.
Kolejna ligowa walka już w najbliższą środę, ale przy tak mocnej i wyrównanej kadrze nie mamy się czego bać. W środku tygodnia o godzinie 17:30 na własnym stadionie zagramy z bardzo trudnym rywalem, jakim wydaje się być w tym sezonie Cyklon Rogoźnik.